Dopadł cię ból brzucha? Nospa Max uwalnia się już w 10 minut i usuwa ból.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Imponująca moc. Wytrzymałość. Energia. Nowy Ford Kuga. Teraz w wyprzedaży rocznika z pakietem korzyści do 53 tysięcy złotych.
Pani, oto dar.
Co to jest?
To czekolada. Ludzie to piją.
Czekolada na stoku. O, jeszcze tylko wymienię kasę i ferie.
Zapomnij, kantor jest już zamknięty.
Chyba twój. Ja mam kantor w telefonie. O, i dobry kurs mają?
Zazdro.
To wpadnij do mojego banku.
Może?
W PKO Banku Polskim twoje potrzeby są na pierwszym planie i pieniądze wymieniasz gdzie chcesz i kiedy chcesz.
Z połączenia ciemnego jęczmienia prażonego z jasnym jęczmieniem pilzneńskim wypływa pełnia i bogactwo smaku Warki Strong, który jest niepowtarzalny.
Powtórzyć?
Warka Strong. Bogactwo smaku.
Mężczyzna jest zawsze tam, gdzie jest potrzebny. Na przykład w prawym górnym rogu. Więc kiedy problemy z prostatą atakują, Prostamol Uno staje w obronie. Tylko jedna kapsułka dziennie. Prostamol Uno spowalnia rozrost prostaty i pomaga odzyskać kontrolę, kiedy tego potrzebujesz. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Prostamol Uno. Męska rzecz, męski lek.
Wywiązaliśmy się z obietnicy.
Lidl najtańszym sklepem spożywczym.
Lidl najtańszy.
Lidl prowadzi. W 2024 roku wielokrotnie udowadnialiśmy, że Lidl jest najtańszy. Potwierdziły to liczne zestawienia koszyka Faktu oraz badania ASM SFA. Mieliśmy najtańszą wyprawkę szkolną, a do tego w całej Polsce takie same ceny.
I niziutkie zej!
Jednak najlepszym dowodem na to są wasze wybory.
Zakupy robię w Lidlu.
W tym roku ponownie zadbamy o to, aby oferować wam jak najniższe ceny. Zakupy robię w Lidlu.
Wszystko, czego dziś chcę.
Pamiętam o tym Intermarché.
Gdzie sięgnąć wzrokiem.
Promocje aż dech
Zapiera, zapiera. Intermarché. Wszystko, czego dziś chcę.
W tym tygodniu w Lidlu będzie oryginalnie, aromatycznie i azjatycko. Półki wypełni szeroka oferta produktów Vitasia, bo to tydzień w stylu azjatyckim. Ekstrakt z miąższu kokosa Vitasia 2 plus 1 gratis. Wszystkie makarony Vitasia 2 plus 1 za grosz. Polska kaczka rzeźnik tuszka w super cenie 8,99 za kilogram. Dla takich smaków zakupy robię w Lidlu.
Według ekspertów nawet 90% Polaków może mieć niedobory witaminy D. Skąd wiesz, czy twoja rodzina przyjmuje odpowiednią dzienną dawkę witaminy D? Wypróbuj Vigantol, witaminy D3 w kroplach z możliwością dopasowania dawki do 4000 jednostek. Vigantol w kroplach ułatwia dobranie odpowiedniej dawki i pomaga zapobiegać niedoborom witaminy D u całej rodziny. Zapytaj farmaceutę o Vigantol. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
A taki chłodzik miodzio łomżunia, co ciepełko robi w człowieczku. Cieplunio, cieplątko takie.
Teraz nowość. Łomża, miód, malina, lipa.
Uczucie pełności?
To może być znak, że twoja wątroba nie domaga. Essentiale Max przyspiesza regenerację wątroby.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Essentiale Max.